Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Słuchajcie, taka sytuacja. Macie czasem dosyć, że wchodzicie sobie na pierwszy lepszy sklep, czy na Allegro, czy na Amazon i szukacie sobie jakiegoś fajnego case'u do telefonu. A tam wszystkie wyglądają tak. 90% z nich pewnie jest albo czarnych, albo przezroczystych. I nic się nie dzieje. Ewentualnie jest pewnie cała masa jakichś pstrokatych i kiczowatych. A co jeżeli chcecie, żeby pokrowiec był oryginalny, ale nie krzykliwy, tylko po prostu ciekawy? No to ja mam dla Was całkiem interesującą propozycję. Mam tutaj 4 pokrowce, one są wszystkie bardzo do siebie podobne, bo są z tej samej rodziny, ale obejrzymy je sobie szybciutko wszystkie. To są Spigeny Ultra Hybrid, czyli bardzo klasyczne etui też w wersji swojej podstawowej. W wersji swojej podstawowej Ultra Hybrid wygląda właśnie tak, jest w pełni transparentne. Natomiast tutaj mamy pokrowce z serii Ultra Hybrid Zero One, Neo One oraz Analogue. I to sporo zmienia. Zajrzyjmy sobie do środka. Na początek Zero One. One wszystkie mają dosyć podobną stylistykę, podobny design i o to generalnie chodzi. Na pierwszy rzut oka na przykład Zero One i Neo One w zasadzie nie różnią się od siebie, ale zaraz pokażę te różnice dokładnie. A najpierw zobaczmy, jak to w ogóle się prezentuje. To etui występuje w dwóch wariantach, jak widzicie, ciemnym i jasnym. Ten jasny nazywany jest też titanium, bo rzeczywiście takie akcenty no wpadające w taki właśnie charakterystyczny dla tytanu, taki jakby lekki beż, tu się pojawiają. Koncepcja tych pokrowców, jak widzicie, jest troszkę taka, żeby delikatnie iPhone wyglądał jak Nothing Phone, czyli tak jakbyśmy zaglądali pod spód obudowy. I trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę moim zdaniem <laughs> bardzo interesująco. Jest ładnie wykonane. Ten nadruk jest i z zewnątrz, i na zewnątrz, także dzięki temu on wydaje się taki nieco przestrzenny. To tworzy się taki efekt 3D, taki efekt głębi po prostu mamy delikatnie i wydaje się, jakby rzeczywiście te komponenty po prostu nachodziły na siebie. To może nie być bardzo widoczne na wideo, natomiast na żywo to widać naprawdę fajnie i robi rzeczywiście ciekawe wrażenie. W obu wariantach kolorystycznych to już jest kwestia ewentualnie waszych predyspozycji, kwestia gustu, czy wolicie po prostu, żeby to było ciemniejsze, czy jaśniejsze. A dla porównania złapmy sobie od razu wersję Neo One. Mam wrażenie, że Neo One jest wariantem troszkę nowszym, jakby taką rewizją po prostu tego samego produktu. I tu pojawiają się już takie półprzezroczystości i efekt jest chyba nawet jeszcze ciekawszy, zwłaszcza na jasnych wariantach obudowy. Zobaczcie, o co chodzi. Tutaj mam Zero One, tutaj mam Neo One. Ten, jak widzicie, troszkę prześwituje, a jednocześnie jest bardzo dużo tych elementów. I zarazem dosyć mocno zmienił się styl. Mam wrażenie, że nawet jeszcze bardziej wizualnie przypomina to właśnie tył telefonu marki Nothing, gdzie też widzimy ten pierścień właśnie od cewki indukcyjnej. Tu jest ona bardzo podobnie przedstawiona, a ta półtransparentność robi robotę. I zobaczcie sami, bo tutaj W zasadzie zasłaniamy sobie zupełnie obudowę. Jest ten efekt taki, powiedzmy 2,5D, tak? Że tak jak wspominałem, są te dwie warstwy nałożone lakieru. Mamy takie wrażenie głębi, natomiast tutaj ono jest jeszcze lepiej spotęgowane właśnie przez to, że tak naprawdę w tym momencie mamy już te warstwy 3, ponieważ jakby tło dla wszystkiego stanowi oczywiście obudowa iPhone'a, potem jest warstwa naniesiona na spodnią część, na wierzchnią część i rzeczywiście wygląda to przestrzennie, wygląda to ciekawie. Naprawdę bardzo podoba mi się ten efekt i wygląda to po prostu intrygująco. Myślę, że z takim pokrowcem no, będziecie mieli nie jedno pytanie o niego wśród znajomych czy w różnych sytuacjach towarzyskich, jeżeli wyciągniecie telefon. Jeżeli wyciągniecie iPhone'a w takim case'ie, no to nikt nie zwróci na to uwagi. Także jeżeli szukacie etui, które rzeczywiście się wyróżnia spośród tłumu jednakowych pokrowców, no to to na pewno jest właśnie to. A na koniec mamy jeszcze wariant, który nazywa się Analogue. Ten powstał w kooperacji Spigena i jego submarki w zasadzie Cyril. Cyril został stworzony po to, żeby robić rzeczy troszkę inne niż robi Spigen jakby w swoim głównym nurcie. A tutaj doszło do pewnego rodzaju kooperacji, czyli wzięto po prostu właśnie case i pomysł, ale jakby już wykonanie i design są zdecydowanie inne i rzeczywiście, zwłaszcza wariant Neo One jest taki no, bardzo jakby nowoczesny i rzeczywiście widzimy tutaj te elementy od cewki indukcyjnej, widzimy imitację elektroniki, płytki drukowanej, która wygląda bardzo współcześnie. Natomiast wersja Analogue wygląda jak płytka drukowana, no tak z lat 80., 70. bardziej. Ale ma to fajne cechy. To jest takie trochę retrokonsolowe na przykład. Jeżeli lubicie takie klimaty, często sobie wracacie do takich właśnie jakichś pixelartowych, starszych gierek, 8-bitowych, 16-bitowych, to prawdopodobnie lubicie między innymi właśnie taką stylistykę i ten design może przypaść wam do gustu. Zobaczcie, nawet to połączenie tutaj granatu z pomarańczowym, kolory bardzo fajnie się łączą i rzeczywiście też są takie troszkę bardziej retro, bo no, trochę nawet kojarzą się właśnie po prostu z elektroniką z lat ubiegłych. Dzisiejsze płytki drukowane przeważnie są czarne na przykład. Przez lata były zielone bądź pomarańczowe. Wszystko się zgadza. Młodsi mogą w ogóle nie mieć pojęcia, no ale jak się otwierało starą elektronikę, jakiś stary magnetowid czy telewizor, no to tak, te płytki właśnie drukowane były bardzo często pomarańczowe, miliard kolorowych kondensatorów i troszkę mi się to tak kojarzy właśnie, jakby otworzyć właśnie stary telewizor albo jakieś stare Nintendo. A skoro już przeleciliśmy sobie szybko wszystkie warianty, kolorystyczne warianty, jeżeli chodzi o wzór, to zatrzymajmy się przy tym ostatnim na chwilę i w ogóle porozmawiajmy sobie jeszcze sekundę, co to jest za etui, czy to w ogóle jest dobre etui. I odpowiedź brzmi, to jest bardzo dobre etui. Oczywiście, jeżeli szukacie czegoś prostego, ze stosunkowo elementarnymi jakby właściwościami ochronnymi, ponieważ tutaj tego tworzywa jest względnie niewiele i klasyczna hybrydowa konstrukcja, czyli ta tylna ścianka to jest poliwęglan, band dookoła to jest termoplastyczny poliuretan, czyli materiał stosunkowo elastyczny, chociaż ten w Spigenie no jest dosyć sztywny i to jest jakby też taka cecha, o której słyszałem już kilka razy, że to No, niektórym przeszkadza, że względnie nawet ciężko zdejmuje się etui Spigena. Ja już nazdejmowałem się i zakładałem tego tak dużo, że po prostu może też przy okazji mam wprawę. Natomiast też jakby czuję to, jakby rozumiem, o co chodzi. Bardzo często telefony w case innych marek po prostu wskakują leciutko. W Spigenie prawie zawsze wpinają się ciężko. Ale to też dobrze, koniec końców to dobrze, bo jeżeli to etui będzie ciasno przylegać do obudowy telefonu, pod spodem nie będzie zbierał nam się brud i to jest dosyć istotne. Poza tym wszystko tu działa. Przyciski chodzą naprawdę nieźle, czuć skok klawisza, na świeżym, zwłaszcza etui, nie tak mięciutko, leciutko chodzą jak na nagim oczywiście urządzeniu, ale jest nieźle. Warianty do szesnastek tej wersji Ultra Hybrid mają wycięcie na Action Button. Nie ma tutaj płytki dotykowej przeniesionej. Klasyczne Ultra Hybrid, jakby co, mają taki wariant, który ma tutaj płytkę dotykową. Natomiast to wycięcie jest na tyle szerokie, że w ogóle moim zdaniem nie ma problemu. I szczerze powiedziawszy, nie do końca widzę uzasadnienie dla korzystania z tych płytek w przypadku pokrowców. Mieści się tu w zasadzie cały opuszek palca wskazującego i to wycięcie jest na tyle jeszcze szerokie i tutaj tak łagodnie jakby schodzące pod lekkim kątem w górę, że bardzo wygodnie po prostu on się prześlizguje tutaj po tej płytce. Także wszystko fajnie działa. Wyspa aparatów oczywiście chroniona delikatnym rantem, który wystaje ponad linię aparatów. Tego dobrze nie widać może w tym przypadku, ponieważ tu są założone protektory na obiektywy, które tam właśnie ten milimetr wychodzą jeszcze w górę. Tak mielibyśmy tutaj właśnie ten milimetr mniej więcej zapasu między samą powierzchnią etui a obiektywami. Wszystkie wycięcia oczywiście nienagannie, dodatkowo jest zaczep na smycz albo jakiś pasek na nadgarstek. Jeżeli lubicie takie rzeczy, to możecie z nich korzystać dzięki takiemu etui. Jeśli chodzi o walory ochronne, to Ultra Hybrid ma zastosowane coś takiego, co Spigen nazywa Air Cushion Technology. I tutaj na każdym z rogów, czyli tych najbardziej narażonych podczas upadku w częściach telefonu, mamy coś w rodzaju takiej komory powietrznej, takiej powietrznej poduszeczki, która po prostu jeszcze lepiej ma koniec końców amortyzować telefon podczas upadku. No i to fajne pokrowce są. Nie są z tych najtańszych, ale nie są też wcale jakoś absurdalnie drogie, bo jakość jest absolutnie pierwszorzędna i funkcjonalność koniec końców tego etui po prostu jest świetna. Ono nie wpływa w żaden sposób na ergonomię urządzenia, z telefonu korzysta się równie wygodnie w takim pokrowcu, jak i bez niego. A za pewnego rodzaju unikalny design, za nietypowe wzornictwo, moim zdaniem warto dopłacić. Te pokrowce są chyba na chwilę obecną, kiedy ten film publikuję, wycenione na 115 zł i to jest mniej więcej przeciętna cena na rynku. Taniej raczej pojawiają się tylko w jakichś promocjach. I o ile jestem skłonny zgodzić się, że to w sumie jak na etui całkiem, całkiem sporo. Ale na etui jedno z najlepszych w swojej klasie samo w sobie, a przy okazji bardzo ciekawe, a przez to tym bardziej godne polecenia. Jednej rzeczy tylko nie powiedziałem. Oczywiście, że tak. Każdy z tych pokrowców ma własny pierścień magnetyczny, jakby co. To dosyć istotne, tak? Czyli zapewniają pełną kompatybilność z systemem MagSafe. Wiadomo, iPhone swój magnes ma, natomiast magnes w iPhone'ie No nie wiem, czy nie jest słabszy niż w tym etui, a przez takie etui bez magnesu oczywiście jest już w zasadzie bezużyteczny. Także tutaj nie musicie się martwić, będzie pełna kompatybilność z akcesoriami MagSafe'owymi, jeżeli takich używacie. Jak nie, to zachęcam, bo jest tego dużo i naprawdę fajnych gadżetów ułatwiających życie, jak tego typu właśnie ładowarki biurkowe, powerbanki magnetyczne, selfie sticky, etc., etc. Jest tego dużo i naprawdę bardzo lubię ten system, bo no, nie ma wygodniejszego sposobu montażu po prostu niż właśnie mocny, stabilny magnes, który pozwoli nam właśnie w wygodny sposób albo telefon ładować, bądź używać go w sposób taki, którego bez akcesorium nie użyjemy, czyli wspomniany selfie stick chociażby. Dlatego mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tym produktem. Jeśli tak, to jest mi oczywiście niezmiernie miło. Link zostawiam Wam rzecz jasna w opisie, a teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!